Karate uczy nie tylko właśnie pokory, ale jak widać spostrzega wszystko. Proszę ostrożnie, tam się tylko trochę odsuńcie od tych suporeksów, które stoją. Patryk miał już możliwość wystartowania w Mistrzostwach Europy w Paryżu, miał możliwość wygrania. Jest aktualnym mistrzem Ameryk w Nowym Jorku. Miał również możliwość wystartowania w Mistrzostwach Świata Juniorów w Tokio. I wszystko przed nim, dopiero zaczyna swoją karierę. Proszę tam ostrożnie tylko, żeby coś się nie stało. No, hajime. Proste techniki, a se nic, mam nadzieję, nie zrobi. O, Ushirogiri. To różne rzeczy mogą się zdarzyć, ale powiedzmy, że... O, Hizagiri. I jeszcze z tego miejsca serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcą pooglądać karate Kyokushin na wysokim poziomie 10 czerwca na mecz Tarnowskie Góry Radzymin do hali Roki w Radzyminie. Będą zawodnicy, będzie telewizja. Brawa! Jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękuję za uwagę. Serdecznie dziękuję dzisiaj.